Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed nami ostatnie losowanie już w Pucharze Ligi, a tak dokładnie finałowe losowanie, w którym poznamy kolejność rozgrywania spotkań, bo jak wiemy, jest to bardzo ważne w takim finale, gdzie w dwóch przypadkach drużyny będą grały jedna po sobie. Tutaj pokażę, jak wygląda, będzie wyglądać ta kolejność. Tutaj pokazuję. Pierwszy z drugim, następnie drugi z trzecim i na końcu pierwszy z trzecim. Musimy przeprowadzić to losowanie po to, aby nie było problemów z tym, kto ma zagrać jeden po drugim mecz, bo w najlepszym przypadku drużyna wylosowana na, z numerem jeden najwięcej odpocznie, ale znowu te kolejne drużyny też nie będą w gorszej sytuacji, bo jak wiemy, jak nie za bardzo ostygną, no to będą w dalszym ciągu rozgrzani i mo- będą mogli grać w dalszym ciągu na najwyższym poziomie. Za chwilę wylosuję drużyny i będę podporządkował, podporządkował je pod te numery. Pierwszą kulkę pod numerem jeden, drugą pod dwa, no i trzecią pod trzy. Tak nam się ustawi terminarz finałowy Pucharu Ligi. Tutaj mamy trzy kuleczki, pokazuję. W każdym z nich jest karteczka z nazwami zespołów Śródmieścia, Szpilmacherów, a także podzielona kartka Empower Vico i F C Albatros. Muszę je po prostu teraz pomieszam, wylosuję, no i poznamy, jaka ta kolejność będzie rozgrywana. Pierwszy mecz o czternastej już w tą sobotę. Losuję. Wyciągam. Pierwszy zespół. Na pierwszym miejscu Śródmieście. Śródmieście rozpoczyna to spotkanie. Pierwszy mecz. Kto będzie przeciwnikiem? Zostają dwie kulki. Losowałem. Ich przeciwnikiem w pierwszym meczu będzie będą Szpilmacherzy. Szpilmacherzy na drugim miejscu. No i tu już każda formalność. Sprawdzimy, czy się wszystko zgadza. W trzeciej kartce zwycięzca meczu Empower Vico F C Albatros.
I tak jak wylosowaliśmy, już zapisuję pierwsze Śródmieście, drugie Szpilmacherzy i trzecie Empower z F C Albatros. Czyli automatycznie nam robi się terminarz. Pierwszy mecz Śródmieście Szpilmacherzy, czyli pierwszy z drugim. Drugi mecz zagrają po przerwie piętnastominutowej Szpilmacherzy ze zwycięzcą meczu Empower Rico F C Albatros. A w trzecim, kto wiecznie decydującym, zmierzą się ponownie Śródmieście i zwycięzca meczu Empower Rico F C Albatros. I tutaj potwierdzenie. Śródmieście numer jeden, Szpilmacherzy numer dwa i zwycięzca meczu Empower Rico F C Albatros. Czyli już za jakiś czas pojawi się informacja na stronie, jak to będzie wyglądać. Mecz rozpoczynamy od godziny czternastej. No i czekają nas spore emocje. Puchary są piękne, nagrody indywidualne już gotowe. No nic, tylko grać i strzelać bramki. Do zobaczenia.